Więc siemano ptaki, lista poziomów z Apex Legends na tym kanale. Yy, I dzisiaj będziemy robić listę poziomów broni. No, więc yy, tak, to jest oczywiście tylko moja opinia i dlaczego jest tylko tyle broni, spokojnie, będzie więcej, tylko yy, więcej mi się nie zmieściło. Yy, no to nie wiem, zacznijmy po prostu. Jej, naszą pierwszą bronią E A jest Mastiff. Ym, I Mast... What the shit, co ja zrobiłem? Przepraszam bardzo. Um, Mastiff jest bardzo śmieszną bronią. Um, chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego go daję do S. No, no, no naprawdę, chyba nie muszę tłumaczyć, po prostu jest świetny. Powiększę to jeszcze, zmienię rozmiar, o, tak ładnie będzie. Dobra, Mastiff S. Potem L-Star, L-Star yy, do S. Nie, żartuję właśnie, ponieważ L-Star tak naprawdę jest słabszą bronią ym, niż myślicie, ponieważ jeśli biorąc pod uwagę ilość amunicji, jaką dostaje się w zapasie, czyli osiemdziesiąt, co stać cię dosłownie na dwa przeładowania, no i szybka prędkość przegrzewania się, no niestety nie pomagają zbytnio tej broni, dlatego chyba poszłoby do A. Moim zdaniem tutaj idealnie pasuje. Kraber. Um, Kraber byłby w S, tylko że to jest snajperka. Ludzie zbytnio ze snajperek dobrzy nie są. E, może są niektórzy, <laughs> ale ja na pewno nie i większość graczy chyba też nie. I, i liczba amunicji w zapasie to jest osiem, czyli też dwa przeładowania. Um, no i tak, może zone-shotować prawie każdego. Ale, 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 um, ale czas pomiędzy strzałem jest duży, bo trzeba zrobić takie mini przeładowanie. No, więc sorry, Kraber, ty idziesz do A. Ponieważ jeśli na przykład strzelicie, nie traficie, to ktoś najpewniej wam ucieknie w tym czasie, jak wy będziecie jeszcze, no, przeładowywać. Dobra, teraz przechodzimy do shotgunów i zaczynamy od Mozambika. E, gdyby to był sezon pierwszy, to normalnie on by był w jakimś super omega brach. Em, ale to jest najdziwniejsza broń, jaką aktualnie mamy, bo z ulepszeniem jest bardzo dobry, ale bez należy do brach. Dlatego ciężko mi jest go w sumie ustawić.
Dobra, wiecie co? To będzie chyba nasze pierwsze C. Mm, ponieważ w sumie to ulepszenie jest dość rzadkie. Dobra, moim zdaniem na razie będzie C, ale najwyżej to później zmienimy. Teraz Peacekeeper. Wszystkich ulubiony Peacekeeper. Um, Peacekeeper. Znowu to przesunąłem. Peacekeeper jest bardzo dobry, nie mam tak naprawdę nic mu do zarzucenia, lecz wciąż nie jest tak dobry jak Mastiff, więc najbardziej moim zdaniem będzie pasował w A. Dajcie mi sekundę, kiedy prędzej czy później to ustawię, uwierzcie mi. Dobra. Em, teraz przechodzimy do broni na lekkie ammo i zaczynamy od G siedem Scouta. Dobra, nieważne. <laughs> Zaczynamy od G siedem. To w sumie nie wiem, to jest coś w stylu M-ki z lunetą. Czemu znowu? To jest coś w stylu w sumie M-ki z lunetą. Um, dajcie mi chwilę. Dobra, nieważne. To jest coś w stylu M-ki z lunetą, lecz no w sumie to jest właśnie M K z lunetą i no nie ma zbyt dużo w sumie ammo, nie ma zbyt dużego damage'a snajperskiego, ale w sumie to też nie jest M K. A więc G siedem będzie naszą pierwszą bronią, która będzie w D. Przepraszam ciebie, ale takie życie. Co to jest? Teraz... Nie, co to jest? Co to jest? Dajcie mi sekundę. To jest alternator. Um, <laughs> wow! Genius, co nie? Um, następnym tutaj naszą bronią jest alternator. Nie wiem, czemu ten obrazek jest taki rozmazany. Przepraszam, ale takie życie. Um, dobra, alternator. Z ulepszeniem jest mega dobry. Dostał buffa w tym sezonie. Jest ogólnie ok. Ale dobra, B. Pierwsza broń w B. Mam nadzieję, że nikogo nie zasmuciłem tym wyborem. Co to jest? Nie, co my teraz mamy? Tak, P dwadzieścia dwadzieścia. Um, P dwadzieścia dwadzieścia. Coś w stylu Mozambika, że z ulepszeniem jest dobry, bez ulepszenia to szajs. A więc, y, ponieważ to jest takie coś, to idziesz do C. Będzie bardzo szybki rozwój akcji mamy tutaj. Czy to jest to? Tak, to jest to R I czterdzieści pięć. Bardzo fajny pistolet. Lecz wciąż jest to pistolet, więc do B bym go nie dał w sumie za wysoko, jak na R E.
Do C to trochę za nisko. Dobra, najwyżej go potem zmienimy. Cieszcie się, dopóki jest w B. Po drugie, strasznie krzywo to wyciąłem, nie wiem czemu. Dobra, teraz mamy R dziewięćdziesiąt dziewięć. R dziewięćdziesiąt dziewięć jest very good. Em, ma dobrą szybkostrzelność, co ma dobrą, ma mega szybką szybkostrzelność, co może być dobrą rzeczą, a zarazem w sumie złą. Czekajcie, czy ja na serio nie dodałem I W osiem? Dobra, nie dodałem, nieważne, za chwilę się tym zajmiemy. Dałbym cię do S, ale nie masz w sumie takiego hipfire'a jak R trzysta jeden, więc R dziewięćdziesiąt dziewięć będzie w A na razie. Poczekajcie, musimy teraz e, na szybko dorobić jakieś tutaj. Dobra, czekajcie, dajcie mi chwilę. I W A osiem. Em, dobra, I W A osiem nie jest specjalnie dobra, nie jest specjalnie zła. I W A osiem, tralala, nie mogę po tym pisać, pomocy, o nie. Dobra, więc y, szybko wziąłem sobie z Google'a I W osiem. Um, I W A osiem, auto, a raczej samochód. E, bardzo śmieszny żart, co nie? Em, nie jest super, nie jest słaba. Tralalalala, idzie do C. Cześć, dajcie mi chwilę, teraz muszę znaleźć R trzysta jeden. Okej, R trzysta jeden! Moja ulubiona broń, może niekoniecznie ulubiona, ale bardzo dobra broń, ciekawa. E, fajnie się z niej strzela. E, R trzysta jeden idzie do S. Em, strasznie efektywne na bliskim dystansie, średnim dystansie, e, na dalekim już niekoniecznie, ale to jest M K, więc o to chodzi w sumie. R trzysta jeden idzie do S. Chyba nie muszę w sumie więcej tłumaczyć. Rozmiar magazynka nie jest jakiś mega duży, ale obrażenia i szybkostrzelność wynagradzają. Wingman. Wingman dla wielu profesjonalnych graczy byłby w S, lecz um, z pozycji nieprofesjonalnego gracza powiem tyle. Wingman jest strasznie dobry, ale trzeba umieć z niego celować. Um, no i ja tego nie umiem robić, bo ma tylko cztery ammo z podstawowym magazynkiem, to mało jest. Zadaje pięćdziesiąt chyba obrażeń na strzała. No nie wiem. Mm, B chyba bym go dał, tak mi się wydaje. Ponieważ po prostu trzeba się nauczyć z niego strzelać, co nie jest aż takie łatwe. Następnie mamy Prowlera.
Prowler, bardzo śmieszna broń, yy, moja chyba druga ulubiona, nie no dobra, Mastiff jest mój drugi ulubiony. Ym, a raczej w sumie ulubiony, dobra, nieważne. Ym, moja trzecia ulubiona broń, bardzo lubię Prowlera z ulepszeniem, bez ulepszenia jest średni. Ym, a ponieważ ulepszenie jest fioletowe i no, to znaczy, że jest rzadko spotykalne. Przepraszam ciebie, Prowlerze, idziesz do C. Dobra, dajcie mi chwilę, to teraz dorzucę nam ym, kolejne tutaj bronie i zobaczymy się za parę sekund. Okej, wróciłem i mamy kolejne bronie, więc lol. Ym, kolejną bronią na naszej liście jest Longbow. Moim zdaniem najlepsza snajperka w grze. Nawet z podstawowym magazynkiem. Ładne są do niej skiny, bardzo fajna broń, przyjazna dzieciom. Może nie jest, ale idzie do A. Nie jest oczywiście po prostu poziomem omega super dobry, ale jest dobrą bronią. Um, Longbow D M R idzie do A. To było szybkie. Um, Fatline albo Flatline. Ja mówię na to Fatline, bo jest gruby. Flatline dostał buffa w tym sezonie, ma tak naprawdę największy D P S ze wszystkich karabinów szturmowych, ale ym, jeśli wystrzelicie wszystkie pociski, to po prostu prędkość przeładowania jest tak wolna, że gościu już po prostu wam walnie czterdzieści headów z Mozambika, siedemset pięćdziesiąt dziewięć miliardów strzałów z Iwy, albo po prostu was spali z, nie wiem, z po prostu z czego, z L trzysta jeden. Um, no, po prostu nie jest zbyt mocny ten przyjaciel nasz. Eee, no i przepraszam ciebie, Flatline, lecz ty nie utrzymasz się w B, pójdziesz do C. Nie chciałbym w sumie tego zrzucać do D, ale to może być wymagane w sumie. Dobra, na razie go dam do D, może ktoś się na mnie obrazi, ale najwyżej później to zmienimy. Dobra, kolejnym na naszej liście jest Hemlock. Fatlock jest tak beznadziejny, że nawet po prostu nie zaczyna, nie będę zaczynał o tym gadać, bo po prostu mógłbym tutaj siedzieć przez czternaście godzin na dobę. Um, ten szajs nie jest dobry. Ten szajs po prostu nie jest dobry. Um, dobra, okazało się, że miałem w sumie, kurde, tryb um, szajsu włączony i to jest niedobrze. Um, Hemlock to jest po prostu żart. Ma tak niski damage, ma po prostu jest burstem, albo można strzelać tym pojedynczo, ale chyba nikt z nas nie ma takiej ręki, która po prostu lata z prędkością światła, więc po prostu nie jest dobry. Prędkość przeładowania jest średnia. Nie, nie, po prostu ten szajs idzie do brach. Po prostu Hemlock nie jest dobry.
Nie mówię, że potrzebuje buffa, bo potrzeba w tej grze po prostu słabszych broni, lecz sorry, Hemlock, idziesz tam. Teraz mamy Devotiona. Devotion jest śmieszny, ponieważ Devotion ma dobry damage, ale ma taką śmieszną rzecz i tą śmieszną rzeczą jest to, że prędkość strzelania musi mu się naładować. I nawet z turbochargerem musisz czekać. Plus jeszcze wchodzi na energetyczne ammo, które jest najrzadsze jakby ze spawnujących się w grze i to nie jest dobrze. Więc Devotiona zapraszam do D. Przepraszam za to, że mi tak laguje ten Devotion, ale jakoś kurczę blade ma problemy życiowe, ma jakąś padakę. Sorry Devotion, ale spadaj. Co my teraz mamy? Co to jest? Triple Take czy Havoc? Triple Take. Triple Take nie jest dobry, nie jest dobry. Nawet z ulepszeniem czokiem, śmiesznie powiedziałem wreszcie to po polsku, na pewno wszyscy się cieszą. Triple Take nawet z czołkiem um, nie jest zbytnio śmieszną bronią. Ma trzy pociski, które latają bez ulepszenia, latają w, trochę w innych kierunkach. Ma pięć ammo w magazynku, można do niego włożyć po powiększenie, no ale chyba nikt nie będzie tego marnował na Triple Take'a. Triple Take nie jest dobry, z czołkiem trzeba czekać. Czekajcie, dajcie mi obliczyć. Dwa i pół albo nawet i trzy sekundy, um, żeby się naładowało idealnie wszystko, więc Triple Take, będziesz obok Hemlocka leżał w brach. Następnie mamy Havoka. Havok um, jest bardzo spokojną bronią. Um, żartuję, Havok jest w sumie nice, szajs. Z turbochargerem jest dobry. Um, w sumie celownik ma ok, no nie ok, on w sumie ma chyba najlepszy celownik podstawowy w grze. Um, przeładowanie jest w sumie dobre, legendarny skin do Havoka, którego mam, jest beznadziejny, lecz bez turbochargera jest średni. O wiele jest więcej broni, które bym wybrał szybciej od tego Havoka, ale, ale jak się ma, no to trzeba z nim żyć. Nie jest, nie jest wystarczająco dobry na B w sumie. Czy dałbym go do C? Teraz pomyślmy. Myślę nad C. To jest najtrudniejszy wybór chyba, jaki miałem. Dobra, na pewno wszystkich tym zażenuję, sam siebie też w sumie daję go do C. Przepraszam bardzo. Havok nie jest wystarczająco mocny jak dla mnie. Więc to była moja lista poziomów wszystkich broni w Apex Legends. Mam nadzieję, że wszystkich.
Czekajcie, myślę, chyba to są wszystkie bronie, mam nadzieję. Naprawdę mam nadzieję, że to są wszystkie bronie. Dobra, mam nadzieję, że to są wszystkie bronie na poważnie. Em, I z, nie wiem, napiszcie mi na Discordzie, co sądzicie, czy się zgadzacie z tym, czy nie. W komentarzach też możecie. Miłego dnia i nara ptaki.